Dzień dobry Państwu. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące trzynastego roku, czwartek, godzina druga cztery po południu, czas polski, czas środkowoeuropejski. Warszawa, Polska. Szanowni Państwo, wszyscy mieszkańcy Polski, Polacy, mniejszości narodowe, w związku z globalnym negatywnym nastawieniem społeczności na obszarach całej Polski, Polski, w związku z globalnym negatywnym nastawieniem społeczności polskiej, osobiście wprowadzam na obszarze Polski, całej Polski, pełne embargo, pełne veto na wszystko i dla wszystkich osób. Przede wszystkim dla narodowości polskiej, bo od niej otrzymuję jak najwięcej negatywnych działań praktycznie w każdej chwili mojego życia. Ten, to weto, przepraszam, i to embargo będzie działać aż do odwołania przeze mnie, przez moją zacną osobę w moich pozycjach blogu, który jest osadzony w usłudze Google Plus, jak również przez moją werbalną wypowiedź w wideo filmie. Pragnę również przy okazji poruszyć bardzo ważny temat z nagrodami. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, wszyscy mieszkańcy Polski i całego świata, wszyscy Polacy w Polsce i poza granicami Polski, mniejszości narodowe. Nagrodę ustawową można otrzymać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wykonuje się dodatkowe zadanie, które będzie wykonane w perfekcyjny sposób, będzie wykonane w ściśle określonym terminie, a dobrze, żeby było wykonane to zadanie przed czasem, a jakość tego wykonania, żeby się zwiększała proporcjonalnie do skracającego się czasu, który był potrzebny do wykonania tego zadania. Nie można, szanowni Państwo, otrzymywać nagród za obowiązki wynikające z danego stanowiska pracy. Za takie obowiązki, za takie wykonanie zadania lub zadań należy się tylko godne wynagrodzenie, uposażenie, wypłata, a nie nagrody. Nie można otrzymywać nagród za niedokończone inwestycje, za Stadion Narodowy w Warszawie, gdzie stropy spadały potencjalnym kibicom na głowy, a osoby protegowane przez pseudorządzących odbierały, odbierali astronomiczne sumy, często sięgające miliona złotych lub kilku milionów. To wszystko naprawdę, szanowni państwo, woła o pomstę do nieba. Szanowni państwo, panowie i panie, wszyscy mieszkańcy Polski i całego świata, Polacy mniejszości narodowe, z inwestycji, które miały być, z wszystkich inwestycji, które miały być wykonane do Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwunastym roku, to jako tako tylko dokończono stadiony. Pozostałe inwestycje nie są dokończone do dzisiejszego dnia. I jak w takiej sytuacji można nagradzać ludzi milionowymi nagrodami, kiedy właściwie rozłożono wszystko na łopatki? I gdyby się każdy specjalista pokusił o szczegóły, to nawet żaden stadion do dzisiejszego dnia nie jest dokończony w należyty, w prawidłowy sposób. Także panie Bronisławie Komorowski, który nie wygrałeś wyborów prezydenckich w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli jesteś nielegalnym prezydentem sprawującym tę funkcję. Panie Donaldzie Tusk, który próbuje z pieniędzy podatników doinwestowywać, dofinansowywać zbankrutowany ZUS. Jak pan może w ogóle pełnić funkcję premiera przy takim stwierdzeniu, przy takiej wypowiedzi, przy takiej chęci operacji finansowych, które są niedopuszczalne w myśl jakiego prawa? I pani Ewo Kopacz, Jak pani może w ogóle być marszałkiem Sejmu, kiedy nawet w minimalnym stopniu nie jest pani znana w bezprawie Polski? Jak może pani być marszałkiem Sejmu, kiedy pani poświadcza nieprawdę na aktach zgonu względem osób zamordowanych w wyniku zamachu koło Smoleńska w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku? I chyba najwyższy czas, żebyście mi przekazali, w cudzysłowie, Święta Trójco, budynki należące do Kancelarii Prezydenta Polski, budynki należące do Prezesa Rady Ministrów i gmach Sejmu, Senatu dla ludzi, którzy naprawdę wygrają wybory w myśl prawidłowej, normalnej, apolitycznej, bezpartyjnej ordynacji wyborczej. Ta ordynacja wyborcza, dla przypomnienia, która obowiązuje na dzień dzisiejszy w Polsce, jest tylko stworzona na potrzeby niskiej frekwencji i niskiego poparcia wyborców. Proszę zarazem, szanowni państwo, pamiętać, że do demokratycznych rozwiązań podczas wyborów należą również dwie opcje, a mianowicie takie, zwłaszcza w sytuacji, kiedy na listach wyborczych nie ma na kogo głosować, nie ma osoby, która by zasługiwała, żeby być wybrana, to można zastosować dwie opcje, które uderzą, użyję przenośni, młotem w czoła niemyślących polityków i pseudopolityków. Pierwsza opcja to pójść na wybory. Wszyscy. Wszyscy. Stuprocentowa najlepiej byłaby frekwencja podczas wyborów, gdyby była, i żeby wyborcy każdego kandydata z list wykreślili, przekreślili, wymazali. Wtedy oczywiście wybory byłyby nieważne, ale byłoby to przebudzenie dla pseudorządzących i rządzących. Naprawdę wtedy byłby to wstęp do trzeźwego myślenia. I droga, druga opcja też zasługuje na demokratyczne przyzwolenie i rozwiązanie, to w ogóle nie pójść na wybory. Wtedy wybory również stają się nieważne i jest to też przebudzenie, uderzenie obuchem młota w czoła niemyślących polityków, pseudopolityków, pseudorządzących czy też rządzących. Jak zwykle przemawiał do Państwa apolityczny, bezpartyjny, Prawnik międzynarodowy, innymi słowy specjalista prawa międzynarodowego, Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski. Prawdziwy prezydent i premier całej suwerennej, niepodległej, niezależnej Polski, Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski. Prawdziwy zwierzchnik sił zbrojnych całej suwerennej, niepodległej, niezależnej Polski, Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, pozostałe wszystkie moje funkcje i stanowiska prawdziwe są we wszystkich moich blogach zawodowych. Życzę Państwu tylko i wyłącznie zawsze szczęśliwych chwil w życiu do końca życia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do widzenia, do zobaczenia. Dziękuję.